Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Witam was już w ostatniej części najlepszych modyfikacji dla... Tak, w końcu dotarliśmy do końca. Słuchajcie, myślę, że poniekąd was nie zaskoczyłem, ponieważ w ostatnim odcinku pytałem się, no skończyliśmy, wiecie, wszystkich simów, skończyliśmy na tych emerytach, co może być kolejną częścią. I się okazuje, słuchajcie, że domyśliliście się poniekąd, że są to psy i koty. Lecimy dzisiaj ze zwierzakami. Dzień dobry, mamy tutaj Maxa Maślankę, mamy, słuchajcie, Fikę Maślankę. Były też jakieś takie, słuchajcie, jakieś wiadomości od was, że jakieś wampiry, że jakieś kosmici jeszcze mogą tutaj być, ale powiem wam szczerze, że jakbyśmy szli takim tokiem, to tak naprawdę ta seria nigdy by się nie skończyła, a jak na razie mamy już ostatni odcinek ym, tej fali. Kiedyś na pewno jeszcze sobie, słuchajcie, z tym polecimy. Tak jak zawsze, słuchajcie, tradycji musi się stać zadość. Iza Maślanka, tutaj mamy jako naszych głównych bohaterów Pascala Maślankę. Yy, zawsze to omawiam, mamy jeszcze taki domek w Brindenthal Bay. To jest, słuchajcie, domek, którego nie ma w galerii. To jest domek zbudowany przeze mnie, ale to jest taki starość, słuchajcie, ja pogrywałem w tym domku w, za czasów yy, dodatku pory roku, więc to było mega dawno temu. Yy, także słuchajcie, ja sobie puszczam czas i lecimy do kasa. Zaczynamy dzisiaj od trybu tworzenia Sima, żeby pokazać wam pierwszą rzecz. E, tak naprawdę poniekąd te psy i koty to jest, wiecie, taki, taki tytuł, no bo nie da się wszystkiego tutaj umieścić centralnie dla tych zwierzaków, e, ponieważ dla naszych simów też mamy pewne rozwiązania i jest to, słuchajcie, nowa cecha, e, która ju, już wam mówię, jak się nazywa, Amante de los Animales, tak, nie wiem dlaczego jest to po hiszpańsku, natomiast ogólnie to jest um, taka cecha, która nie wiem do końca co, co to znaczy, ale to jest miłośnik po prostu zwierząt. W dodatku psy i koty nie pojawiła się właśnie taka cecha jak miłośnik e, psów i kotów, zwierzaków, tylko po prostu miłośnik albo kotów, albo psów. A co jeśli chcemy lubić wszystko? I to nie jest tak, że wiecie, lubimy tylko psy i koty, tylko lubimy na przykład ryby, lubimy żaby, wszystkie zwierzęta po prostu, jakie pojawiają się w The Sims, Simowie będą się nimi zachwycać, dostawać pozytywne nastrojniki, jak je zobaczą, może jakieś negatywne, no wiecie, w sensie na przykład gdybyśmy mieli ugotować jakąś rybę, nie wiem, nie testowałem tego, zobaczymy, słuchajcie, tak na szybko zobaczę, czy coś uda mi się wyciągnąć z tej cesze, z tej cechy, nie wiem jak to odbić. Mm, także słuchajcie, fajna, fajna sprawa, zaraz sobie zobaczymy, jak to działa. Ok, słuchajcie, jak na razie oczekuję na jakieś tutaj skutki tej nowej cechy. Jak na razie się nic nie dzieje, jeśli coś, to do tego sobie po prostu wrócimy. Dobrze, ja tu mam na kartce wypisaną kolejną modyfikację, tak żeby o niczym nie zapomnieć. Jest to, słuchajcie, modyfikacja dosyć stara, ale też wiem, że niektórzy o tym po prostu nie wiedzą. Modyfikacja na możliwość kontrolowania właśnie psami i kotami. Od teraz właśnie możemy się swobodnie przełączać. No tutaj jest, słuchajcie, jakby taka decyzja takie zdanie dyskusyjne, tak, bo symulator życia, więc to nie jest symulator jakby zwierząt, tylko ludzi, więc dlatego nie mamy możliwości kontrolowania ze zwierzakami. Natomiast w trójce było to bez problemu, nie wiem, ja, ja podchodzę do tego, że to powinno być, ale wiecie, że zawsze dodatki w The Sims cztery są takie trochę powycinane, może to też coś się nie dało zrobić, no, no bo wiecie, trzeba byłoby tu wszystko zadbać, ten panel, a on widzicie jak jest tak średnio tutaj przygotowany, ale możemy sobie podejrzeć rodowód naszych zwierzaków, działa to wszystko bardzo dobrze, mamy wyposażenie, chociaż tutaj chyba nic nie ma, mamy relacje, umiejętności, nie mam bladego pojęcia, czy jakieś będą, pracy nie mamy i aspiracji też nie mamy. Szkoda, że słuchajcie, takiej rzeczy nie ma w podstawie. Na przykład, co my możemy robić? Napełnimy sobie na przykład miskę. To nam przede wszystkim, słuchajcie, pomoże, żeby nie zdechnąć z tymi zwierzakami. Czasem one po prostu nie ogarniają, czasem one są po prostu jakieś, no, dziwne, albo coś nam psują co, co pięć sekund. Możemy sobie, o, usiąść, na przykład jakby kot chciał sobie pojeździć takimi rzeczami, e, albo na przykład jakieś takie tutaj, widzicie, rzeczy, baw się. Nie wszystko jest niestety idealnie zadbane, e, nie mamy tych wszystkich interakcji, ale co nieco jest tutaj i zagłaszcze mnie i na przykład dostaniemy chyba głaskanko, czy nie dostaniemy głaskanka? Dostaniemy. No ale jak widzicie, można się położyć i tak dalej, podrapać, no wiecie, mniej więcej to jest ogarnięte, więc e, myślę, że w większości nas zadowoli. Kolejna modyfikacja tak w ogóle, malutka, ale mi się bardzo podoba, możliwość wyprowadzania kota na spacer. Mamy taką możliwość, no to też, słuchajcie, jest, jest różnie, każdy sobie decyduje tak naprawdę, co zrobi z tym <laughs> swoim zwierzakiem. Słuchajcie, to akurat jest problem, no właśnie, to <laughs> jest problem akurat z grą związany, a nie z tym modem, że to wyprowadzanie tych psów czy kotów jest po prostu pobagowane, ale ogólnie mi się to bardzo podoba, nie wiem, ja chyba jakbym miał kota własnego, to też bym może tak robił, nie wiem, w zależności oczywiście, czy, czy, czy temu kotu by się to podobało, czy nie, prawda, jeśli by był niegrzeczny, no to wiadomka, ale jeśli po prostu one sobie tutaj będą tak fajnie działać jak w The Sims cztery, to why not? Możemy sobie oczywiście z takim kotem biegać, chodzić na długie spacery, tylko no niestety to widzicie, jak to działa, ale to nie jest kwestia moda, tylko całej tej modyfikacji, Boże, całej tej gry, która jakoś tak dziwnie, dziwnie to działa, ale moim zdaniem to jest przefantastyczna sprawa. Dobrze, słuchajcie, nastał nowy dzień w naszym miasteczku. Kolejna modyfikacja, którą chciałbym wam przedstawić, jest to modyfikacja na to, że e, dzieci mogą w końcu też wyprowadzać psy i koty. No wiadomo, no ko- koty, jeśli mamy, jeśli mamy danego moda. Czy ten pies może przestać to robić? No właśnie, w takich sytuacjach też ta modyfikacja na kontrolowanie idealnie się przyda. Słuchajcie, ogólnie nie czaję. Totalnie nie rozumiem, dlaczego takiej funkcji nie ma w grze podstawowej, w sensie w tym, w tym rozszerzeniu. Yy, nie działa to idealnie. Ja się, słuchajcie, z tym no zgodzę, że jest tutaj troszeczkę niedokładnie to zrobione, ponieważ jest to po prostu animacja z dorosłych, ale kurczę, zobaczcie, tam wystarczy parę jakichś centymetrów to przesunąć i to, i to wcale nie ma jakoś dużo roboty. Nie wiem, dlaczego takiej funkcji nie ma w tym dodatku, mm, bo to by było super. No to jest, słuchajcie, wielka radość dla, dla takich dzieci, że mogą sobie powyprowadzać, pochodzić ze swoim pieskiem, czy też, czy też kotem, a takiej funkcji po prostu nie mamy. Także od teraz, słuchajcie, można i sobie <laughs> biegać, no w ogóle pompuje w jakichś liściach, gratulacje, kto to, kto to jest w ogóle? Jakiś Bako Young. Mm, możemy uprawiać jogging właśnie sobie z tym pieskiem, możemy sobie spacerować, także to jest spoko, słuchajcie, sprawa, takie coś powinno się znaleźć, taka pierdółka jednak, a cieszy, nie? Aha, słuchajcie, zapomniałem się, kolejna modyfikacja jakby od razu tutaj jak wyprowadzamy, yy, jest to, że taka pomniejsza też rzeczywiście, że przy, wyprowa- przy wyprowadzaniu zwierzaków, podobnie trochę jak w, w, w dwójce, zapełniamy potrzeby typu zabawa, czułość, wypróżnianie, yy, że po prostu za- zapełniane są te, te potrzeby tego zwierzaka, tak? Nie, nie pamiętam właś-, właściwie jak to jest rozwiązane w podstawowej wersji. Możesz jeszcze pójść chwilkę z tym zwierzakiem, sobie trochę pochodzić na jakiś krótki spacer. To jeszcze tak szybko dopowiem. W dwójce chyba właśnie oni wychodzili w ogóle z tej parceli. No i tam on sobie zapełniał, zapełniał te potrzeby. A prawda, no dla, dla, dla psa, no, który już poszedł jednak żreć, jest to, jest to radość, tak? Jest to czułość. Ja też uważam, że to wszystko jest bez problemu można zapełnić na spacerze, także taka też mała modyfikacja. I widzicie, że działa, bo jego cechy są zapełnione, także my lecimy dalej. Kolejna pomniejsza modyfikacja, bo głównie dzisiaj się na takich opieramy, jest to modyfikacja, że po prostu psy i koty są mniej problematyczne. To znaczy, że nie będą ciągle tak chorowały, nie będą ciągle gdzieś buszowały tutaj na powierzchni i wiecie, o co mi chodzi, że one po prostu rzygają tam co chwilę, trzeba ich brać do tego weterynarza i w ogóle czasem na, nawet wymagają więcej atencji niż prawdziwe zwierzę, więc jest po prostu tak troszeczkę ustatkowane, że nieco po prostu mamy mm, tego czasu więcej dla swoich simów. One też nie będą się tak wszystkiego lękać, nie będą się tam bać jakiegoś, jakiegoś tam telewizora, takich rzeczy, więc to też jest, wydaje mi się, że dosyć spoko e, zrobione. Oczywiście no tego tutaj wam teraz nie pokażę, bo to naj, najczęściej właśnie widzi się w takich e, rozgrywkach m, takich dłuższych, prawda, jak sobie troszeczkę dłużej pogramy. Kolejna modyfikacja, też pomniejsza, którą wam teraz nie pokażę, bo nie jestem do końca w stanie, jest to, że zwierzaki są mądrzejsze. E, Jeśli chodzi o swoją miskę, to znaczy nie wiem do końca, o co chodzi, bo ja czegoś takiego nie doświadczyłem. Jeśli mamy na przykład miskę na drugim piętrze, podobno zwierzaki tego nie znajdują, nie wyszukują, teraz powinny sobie bez problemu dać radę.
Ja akurat drugiego piętra nie mam, także nie ma takiej obawy, że one gdzieś tam sobie nie znajdą tej miski. No nie wiem, słuchajcie, taka modyfikacja gdzieś mi się tam natknęła, patrzcie, co się dzieje w ogóle. No ale jak mamy tego moda, wiecie, na kontrolowanie tych zwierzaków, więc też to poniekąd powinno pomóc. Słuchajcie, kolejny mod to jest modyfikacja dla już, dla simów. Są to dodatkowe nowe dwie kariery, jakie udało mi się znaleźć. Jedna niestety na dzień dzisiejszy nie działa. No ale nie wiem, czy to jest właśnie kwestia tego, że mm, jest po prostu nieaktualna wersja jeszcze, niezaktualizowana, bo wiadomo, jak to jest, mody, znaczy aktualizacje psują mody. To ogólnie z tego co pamiętam była modyfikacja na weterynarza. To znaczy, że, mm, że po prostu sim by chodził jako weterynarz, tak? Mielibyśmy tam zadania nie jako, wiecie, do sklepu, żeby tam kierować, zarządzać własnym, tylko do jakiegoś innego. Yy, także, no nie wiem, mówię wam o tym, no bo czemu by nie, tak? Może za jakieś tam kilka dni będzie ta modyfikacja zaktualizowana, komuś się przyda. A kolejna, kolejna jakby praca jest to też taki jakby pomocnik, taki, taki no nie wiem, nie wiem do końca jak to przetłumaczyć, ale po prostu jest to, jest to, słuchajcie, praca, że no nasi, nasi wokół tutaj sąsiedzi, mieszkańcy mają też zwierzaki, że są jakieś tam zaniedbane, smutne, to też jest taki jakby poniekąd trochę weterynarz, ale coś właśnie w innym stylu. Jeśli sobie to teraz zaliczymy, patrzcie, mamy czterysta pięćdziesiąt na godzinę. Aha, ale pracujemy jeden raz w tygodniu. Hmm, hmm, hmm. No i tutaj na przykład mamy zadanka, że musimy ćwiczyć z psem. Mhm. Czyli po prostu ćwiczyć umiejętności takie, no wiecie, te skakanie, jakieś takie pokonywanie przeszkód z psem. Tutaj, słuchajcie, mam takiego innego jeszcze moda na takie oszustwa w interfejsie. Tutaj możecie też sobie podejrzeć, jakie mamy możliwości ścieżki kariery, prawda? Na przykład maksymalna siedemset pięćdziesiąt, zmienia nam się tutaj czas. E, tylko co to jest ten piąty level? Weź ty mi teraz samotność na przerwie nie mów, bo nawet w szkole ani razu nie byłeś. Mm, tak to wygląda. Słuchajcie, także to poniekąd byłoby w tym momencie na tyle. I znowu tutaj mówię wam kolejna modyfikacja na marginesie, którą powiem wam szczerze, teraz dopiero tak zdecydowałem się, że wam pokażę, bo miałem jej nie omawiać, bo mi nie działa. Jak zawsze, jak zawsze, słuchajcie, mi to, że albo jednak działa, dobra, słuchajcie, jednak działa. Zapomniałem, że przecież to prze-, przeinstalowałem. To jest akurat, słuchajcie, rozszerzenie do, yy, do, do, do czego? Do dodatku Mój Pierwszy Zwierzak, do tego pakietu akcesoriów. Natomiast tutaj musicie mieć jeszcze dodatek Psy i Koty, żeby to działało, bo to jest taki dodatek, dodatek do dodatku. Yy, Główną funkcją właśnie w tym pakiecie, mój pierwszy zwierzak, jest taka klatka z chomikiem, szczurem, peli-, pelikanem, nie wiem czemu chciałem powiedzieć, ale właśnie tam, tam są dziwne zwierzątka. Ale mamy takie bardziej jakieś normalniejsze, w sensie jakieś takie bardziej dzikie, nie wiem co to jest i nie chcę nawet tutaj strzelać, bo będziecie się ze mnie śmiać, że pierdołę gadam, um, ale to jest chyba, nie wiem, wiewiórka, nie wiem co to jest. Tutaj mamy, słuchajcie, też jakieś dziwne zwierzę, może szynszyle? Mm, też jakiegoś chomika, takie bardziej realistyczne. Czy to jest królik? Omg. Ja, słuchajcie, już uwielbiam tą, tą modyfikację. Mamy coś takiego. To nie jest skunks. E, nie wiem. Mamy jeszcze coś takiego. Mamy kolejnego zwierzaka, czy coś jeszcze? Czekajcie, może ja sobie przefiltruję na zawartość zmodyfikowaną. Dobra, to wam podrzucę. Bo na początku widzę, że miałem jakiś problem. W ogóle co to jest w ogóle? E, nieważne. Dobra, coś tu na pewno pominąłem. A to się zapytacie, co to jest? To jest normalnie z tego dodatku, tylko jakieś widzę, że to są dodatkowe kolory tutaj będą. No właśnie, to też można sobie e, zobaczyć. No i tutaj też mamy kolorki, można sobie tam wybrać, jaki się chce, jaki nam się będzie podobać. Jak to działa, się zapytacie? To wszystko działa na podobnej zasadzie, więc nie sądzę, żeby była jakaś tam wielka, nie wiadomo jaka niespodzianka. Kogo sobie zajmiemy? No ja chcę tego królika, on mnie, słuchajcie, po prostu, no, zachwycił. Mm, szkoda, że też takie coś się nie pojawiło, jakby w tym rozszerzeniu, skoro to jest takie malutkie i bez problemu tutaj twórcy modów, chociaż szczerze teraz to nie wiem, czy to jest królik. E, jakoś dziwnie to tak wygląda. Mów do gryzenia, no normalnie, słuchajcie, to działa jak w tym pakiecie. Także to, słuchajcie, byłoby jak na razie tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że mogłem razem z wami współtworzyć tą serię. Ona mega, mega e, mi pomogła tutaj w rozwijaniu się, więc bardzo się cieszę, że wam się ona spodobała. Na dzisiaj to tyle, e, jeśli chodzi o tą seryjkę, natomiast oczekujcie na jakąś drugą falę, jeśli trochę, że tak powiem, The Sims cztery się rozwinie, trochę więcej tych modów będzie, bo ja jestem szczerze bardzo, bardzo zadowolony, że ten, że ten materiał po prostu konkretnie wykorzystałem w tych wszystkich naszych filmikach, które wypuściłem. Od grudnia w te właśnie z tą seryjką sobie siedziałem, no ale wrócimy do tego na spokojnie, słuchajcie, zawsze można jakoś to też rozwiązać. Dobrze, dziękuję wam bardzo serdecznie do, za obejrzenie i my się będziemy widzieć już kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!